Jak byłaś w programie? Były kamery, była reżyseria. Czy właśnie ten program był wyreżyserowany w pewnych sytuacjach?
W ogóle nie, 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 w ogóle nie. Wszystko, co my tam robiliśmy, to były nasze pomysły. To, co my tam robimy, czy jak my wchodzimy do tego pokoju zwierzeń, to są może nieraz zadania Wielkiego Brata. Jak ja miałam z rybami, czy chodziło o ten tydzień dyktatury, czy inne rzeczy, tak? Ale to nie jest tak, że Wielki Brat nas woła do pokoju zwierzeń i mówi teraz: Sara, proszę, przebierz się, makijaż nie jest taki, idź jeszcze raz na molo, trzymaj, proszę, szklankę jeszcze raz inaczej i jeszcze raz rozmawiaj z Dawidem na ten temat i mów to i to. Nie, tak to nie jest. My jesteśmy prawdziwe, takie jak jesteśmy. Te wszystkie rzeczy, które były, ślub, czy debiliada, te wszystkie rzeczy, to jest nasza kreatywność, którą tworzyliśmy my, tak? Tworzyliśmy my i to nie jest tak, że my idziemy do Wielkiego Brata i Wielki teraz Brat mówi: o, my mamy pomysł, fajnie bym było, jakbym teraz, Sara, ty siedzisz u góry teraz w łazience i krzyczysz na tego i rzucisz tym. Nie, tak to nie jest.